Cześć kochani, kontynuacja testów soli pod krewetki Sulawesi, Sula Rock <coughs> Premium. Na pewno pamiętacie, które to sole. Tutaj wycisłem gąbkę. <coughs> To w tym roku była w wcześniejszym filmiku i wyłączyłem ją i dodałem taki filterek cyrkulujący. Dlaczego? Nie chcę tu dodawać tu teraz napowietrzania ze względu na to, że dodałem dwutlenku węgla z isty, tak? Jest taki produkt z isty, on nie jest drogi, około 20 zł. Możemy dozować dwutlenek węgla do takiej tuby i z tej tuby się tak podnosi, ten bąbelek podnosi, podnosi, to znaczy, że uwalnia dwutlenek do słupa wody i ta sól powinna się rozpuścić. No zobaczymy, jak będzie, jestem ciekaw, co wyjdzie z tego, tym bardziej, że ja tu dałem soli drugie tyle teraz, na początku 3 gramy, a teraz już jest 6 gram i powinno być GH 12 i KH około 8. Tak mniej więcej oczywiście, bo to jest więcej niż 20 litrów, więc może wyjść troszkę niżej, ale mówię, no na razie jest przewodność 280. To jest niemożliwe, że 280 i GH i KH praktycznie nie wzrosło. No. Prawdopodobnie ta sól jednak będzie potrzebować dozowania dwutlenku węgla, ale ostatecznie to udowodnię, dodając dwutlenku węgla po prostu takiego sztucznie, nie przez bakterie, ponieważ bakterie na gąbeczce, tutaj jest ta gąbka z Ujeta, no nie wiem, no nie widziałem efektów, do pewnego momentu się rozpuściło, było GH4, KH3 i koniec. Koniec rozpuszczania. Więc stwierdziłem, że nie, dodam dwutlenek węgla, zużyję całą butlę. No i co będzie, to będzie. Ślimaczki myślę, że się nie obrażą, ze względu na to, że tu pH nie spadnie, wiecie, no <laughs> to nie jest dozowanie tym dyfuzorem, tylko to jest taki powolny procesik i to się rozpuszcza i podnosi się pH, podnosi się pH. No tak to działa, tak to wygląda. Ok. Jak zobaczymy, co wyjdzie, jaki będzie efekt końcowy. Testujemy sól z dwutlenkiem węgla. No, to trzymajcie się, na razie, cześć.